Czy zdarza się panu przeklinać?
Od czasu do czasu.
Mhm. A w jakich sytuacjach najczęściej?
Jak się rąbnę w palec.
I proszę powiedzieć, jakie słowa wtedy padają? Odważy się nam pan tutaj coś zacytować?
Niestety nie.
Ach, no nieraz jak pani powiedzmy ktoś zdenerwuje czy coś, ale tak to w zadżandżu nie.
Poda pan nam jakiś przykład, jakie wówczas się słowa sypią?
<laughs> Jest ku i chu, nie? I tak dalej, nie? Nie będę przy pani przecież to mówił.
No, nieraz, ale bardzo rzadko.
Mhm. A jeśli już, to w jakich sytuacjach?
No, raczej w zdenerwowaniu nie, ale w takim no, koleżeństwie, gdzie przeklinają, to i ja przeklinam.
Mhm. A co tam najczęściej się sypie z ust wówczas?
No nie, ja raczej delikatnie przeklinam.
Delikatne. A jakiś przykład nam pan poda?
Oj, nie będę podawał, bo już pani powie, że przeklinam jednak, nie?
Oczywiście.
W jakich sytuacjach najczęściej?
Na światłach.
O, a coś jeszcze?
No nie, bez przesady.
Nigdy w życiu.
Nigdy nawet się nie wymsknęło ani razu.
Przez K? Nie. Nie, naprawdę nie. Staram się tych słów unikać. To jest bardzo brzydkie w sklepie czy coś, nie?
Mhm.
No teraz widzi pani, 2 miliony mi poszło do tyłu, nie? Mogłem wygrać w totolotko, ale nie powiedziałem tej pani przez... Nie wolno takich rzeczy używać.
Czy pani się zdarza przeklinać?
Tak, oczywiście się zdarza.
A cały czas.
Cały czas. A w jakich sytuacjach najczęściej?
Jak się zdenerwuję.
Pewno, że się zdarzy. Każdy przeklina, nawet dzieci w szkole.
Mhm. A w jakiej sytuacji najczęściej?
A jak ktoś wkurzy, nie? Coś nie pasuje, ktoś kogoś wkurzy.
Mhm.
Nie. Jak trzeba, to się przeklina.
No. Mhm. A w jakich sytuacjach najczęściej?
Coś nie wychodzi.
Mhm.
Najbardziej, nie? Coś nie wychodzi, człowiek chce zrobić szybko, a wychodzi inaczej.
Mhm.
O, czas od czasu tak.
A w jakich sytuacjach najczęściej?
Najczęściej to trudno powiedzieć, jak ktoś się zdenerwuje, to wie pani, człowiek nie panuje nad sobą <laughs> w takiej chwili i tam nieraz powie coś takiego.
A jakie słowa padają najczęściej wtedy?
Kurka wodna. <laughs> No, my takie bardzo złe to nie raczej, nie.
Mhm.
O, pewnie nieraz, <laughs> wiadomo.
Mhm. A w jakich sytuacjach najczęściej?
A to różnie, jak się tam potknę tak przypadkowo, nie?
Mhm.
Różnie to bywa.
I jakie słowa najczęściej padają wówczas?
Niecenzuralne na pewno.